Oraz niżej wymienionych żołnierzy wyróżniam nagrodą rzeczową.
Jako nawiązanie do podjęcia kampanii logistycznej prowadzonej przez porucznika Łukasza Kwiecińskiego.
Witam serdecznie, jesteśmy Bielską Grupą Desantową Motocyklową z Bielska-Białej. Reprezentujemy 18. Batalion Powietrzno-Desantowy, 6. Brygadę Powietrzno-Desantową. Jako bordowi pasjonaci motocykli wspieramy naszych poległych towarzyszy broni, jak i naszych rodziny. Organizujemy zbiórki charytatywne.
Balistyczną z wykorzystaniem strzelni i przechodzą do powalania następnych drzwi.
W tym roku chcieliśmy uczcić święto 18. Bielskiego Batalionu, zwłaszcza rocznicę przybycia do koszar 19. Batalionu Rozpoznawczego, który później, wchodząc w skład 6. Pomorskiej Dywizji Powietrzno-Desantowej, został przemianowany na 18. Batalion Powietrzno-Desantowy. Od tej pory jest nierozerwalnie związany z tradycją polskich spadochroniarzy i z miastem Bielsko-Biała od 1995 roku, przyjmując wyróżniającą nazwę Bielski Batalion Powietrzno-Desantowy.
Takie elementy, nie?
No nie odbyły się skoki spadochronowe ze względów pogodowych, ale jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak bielscy spadochroniarze wykonują desantowanie metodą praktyczną, zapraszam na Lipową, na zrzutowisko Lipowa.
Moździerze przeciwnika rozpoczynają ostrzeliwanie w rejon działania naszych żołnierzy.
Historia wojskowości na tym terenie ma bardzo ciekawy początek. Oto kiedy nastał XX wiek, miasto Bielsko chciało sprowadzić tutaj jednostkę wojskową. Nieprzypadkowo wybrano dragonów, gdyż oni w 90% składali się z obywateli niemieckich. Chichot historii sprawił, że kiedy przyszł pamiętny rok 1918, ta jednostka została stąd przeniesiona, a tu znalazła się jednostka piechoty, która w 80% składała się z Polaków. Dlatego to oni w 18 roku doprowadzili do tego, że nasze miasto i region wrócił do Rzeczypospolitej. W okresie dwudziestolecia międzywojennego znajdował się tutaj m.in. 21. Pułk Artylerii Lekkiej, z którym związany był również mój dziadek i do którego mam wielką sympatię. To oni tutaj byli, oni walczyli w kampanii wrześniowej. Później jednostka wielokrotnie się zmieniała, aż od ponad 60 lat znajdują się tutaj czerwone berety.
Wykorzystując przewagę wahacza, zajmuje pozycje wyjściowe do szturmu, ubezpieczając się ogniem karabinów maszynowych.